Cześć kochani! Dzisiaj mam dla Was swetr wykonany przeze mnie na drutach z bardzo grubej wełny. Swetr cieplutki, taki na naprawdę mroźną zimę. Sweterek wykonany prostym ściegiem ze ściągaczem na dole podwójnym i wzorem warkoczowym na środku, przodu i tyłu oraz taki sam warkocz wzdłuż całych rękawów. Sweterek posiada golf, również wykonany ściągaczowym splotem podwójnym. Jest bardzo miły w dotyku i naprawdę jest bardzo, bardzo ciepły, a wełna merynosów jest niegryząca i nieuczulająca. Dostępny u mnie w sklepiku. Serdecznie zapraszam. A ja jeszcze dodam, że jest to rozmiar od 40 do 42, nawet podejrzewam, że małe 44. Do zobaczenia.